O, siemandero. Taki Clio przyjechała trójka. Pan zadzwonił, że coś mu tu walnęło. Kobieta zaczęła cofać, coś tam stuka, puka. No, z tego co mówił, tak przypuszczałem, że sprężyna pękła. Ale słuchajcie. Teraz to auto jest podniesione, nie? Dlaczego to jest takie ważne w te sprężyny? No patrzcie, tutaj praktycznie ona na oponę spadła. Czekajcie, zdejmiemy koło. Bo co prawda teraz te koło, wiecie, jest... Auto jest podniesione, te koło jest w powietrzu. A jak stało na kołach, to tutaj no prawie nie można było dwóch palców wsadzić. I teraz tam coś pokażę. O, widać? Widać. Ech, czekajcie. Widać tu, czy nie widać będzie? A jakby pękła tu, w tym miejscu, to by się wbiła w oponę. Także tutaj trochę szczęście miał facet, że jakoś tak, zobaczcie, o. Jakby tak się zrobiło, to już by był dramat. Opona przebita, nie daj Bóg, jakiejś wyższej prędkości. No, zobaczcie. No. No nic, trzeba będzie się wziąć za wymianę tego. No i tak, tu sobie będziemy odkręcać pomalutku śrubeczki. Mhm. No. No. Tam jest takie pudełeczko, żeby nam te śrubki nie powylatywały gdzie tam. O skurwesyn, ale ja pierdolę, jak tutaj kurwa zżarło to. O skurwesyn. Mhm. Niedobrze. Tak zżarło. Trzeba nalać szuwaksu. Niech odmaka. Jasna dupa. Tutaj to nic nie da. Chuj tam. Też mu zapodamy trochę tego dziadoctwa. Siuwaksu. O skurwesyn. Mhm. Tu damy 16. Ciekawe, czy się rozkręci ten łącznik.
Coś tam poszedł, ale już nie chcę dalej iść. No to trzeba spróbować go dziada inaczej. No, łączniki jeszcze żyją, także nie trzeba ich zmieniać. O, skurwesyn. Tu sobie odkręcimy ten przewód. Te mocowanko tych przewodów, oby się tylko nie zerwało, ale tam polałem, to się nie zerwie. Ach. Mhm. Dobrze. To damy sobie na bok. Na przykład tu. Cykfuch. To można zrzucić sobie. Albo czekaj, tu rozepnij. O. I tak zostaw sobie to, żeby nie przeszkadzało. Dobra. Tu już będzie większy kaliber. Tu będzie 18, obstawiam. Czy trafiłeś? Trafiłeś. Jak nie, jak tak, człowieku. Kurwa. Dobrze. Tylko tam trzeba teraz długą nasadkę, bo tam jakaś śruba taka długa jakaś jest. Tylko czy to też będzie 18, bo to już może być jakaś modyfikacja. Nie, no 18, tylko długą. No, taką zapodamy. Kompresor jest wyłączony, żeby nie warczał, ale może pociągnie. Jak będzie warczał, to chuja będziecie słyszeć. Nie pociągnie. O skurwesyn. Regulowane zawieszenie, gwintowane, <laughs> kurwa. Ja pierdolę. Cyk, fuch. O, tu sobie warto zabezpieczyć to zwrotnicę trochę taką, o, tak ją dociągnąć trochę, żeby tam, o, żeby półoś nie wyskoczyła, czy coś tam, chuj wie. No, można kobyłkę tutaj dać, ale ja mam kobyłki pod fiacikiem, także wymyśliłem sobie tak, o. Mhm. No i dobra, o jak się ładnie obraca mimo pęknięcia. No i dobra, trzeba iść teraz na górę, odkręcać to.
O skurwesyn. Śrubka wyszła. No, wyłaź. Tu do pudełeczka. A tutaj amortyzatorek. Patrzcie, kurwa, co tu się porobiło. Ja pierdolę. No. Ale jaja. Taka rzecz. O krok od tragedii. Jakby to się wpierdoliło w oponę, to siwy dym. Mhm. A zwłaszcza, że wiecie, to jest prawa strona. Koło się wkręci w prawo. Nie? I załóżmy taką najgorszy scenariusz. Jedziecie, a to się wbija tutaj w oponę. Przy, no powiedzmy 70 na godzinę. Co się dzieje wtedy? Rozpruwa opona, nie? No. Także taka to konstrukcja jest głupia, że tutaj właśnie ten dolny zwój jest mniejszy, a ten tu środkowy jakby większy, nie? Że on może przelecieć, on powinien się oprzeć na kielichu, a ona ma większą średnicę i przelatuje przez ten kielich. No tak to wymyśliłeś. Ciekawe, jak to się rozkręci teraz. No dobra. Nie ma co tu gdybać. Trzeba się brać za robotę dalej. Oj, kurwa, z samochodami właśnie. No i słuchajcie, jakiś dziwny dzień dzisiaj, kurwa, z tym samochodem. No bo tak, no tu wam pokazywałem, że o krok od tragedii sprężyna się porozpieprzała cała. No ale dobra, no klient naciskał na taniość, no bo auto idzie do sprzedania, bo już chcą wymienić samochód. Więc sprężyny Max Geara zamówiłem. I słuchajcie, jakie jaja. Pierwszy raz takie coś w życiu widzę. W jednym pudełku po dwie sprężyny były. Tak samo tu i tak samo tu.
To co, kurwa? Tak ma być? <laughs> Nie wiem, będę musiał... No zapłaciłem za dwie sztuki, a mam cztery. Nie wiem, to w hurtowni nie wiedzą? Nigdy z MaxGeara takiego czegoś nie widziałem, żeby były w pudełku po dwie sztuki. I takie same numery mają te obydwa kartony, numery części i tak dalej. Nie wiem, o co tu chodzi. No nic, no zrobię komplet, a dwie sztuki chyba trzeba będzie oddać, czy jak? Bo nie wiem. No ale jak oddać, jak... Jak one mnie tutaj zapodały? Dwie sztuki, kurde, mam na paragonie, a tu są cztery sztuki. Czy to co, to błąd w pakowaniu? Niemożliwe. Nie wiem. Taki jakieś jaja, kurde. No, no nic. Będziemy się później martwić, co z tym fantem. <laughs> No dobra, ona, że taka pęknięta, to nie trzeba ścisku nic, no bo przecież to jest wszystko luźne. Ale tu tak zgryzione jest. Próbowałem to poruszyć, wiecie, blokując imbusem, ale ni chuja. Bałem się, że się gniazdo obrobi, no to ścisnąłem tu za talerzyk i ruszyła. Oczywiście składać to już będziemy na ścisku, <laughs> bo inaczej się nie da chyba. <laughs> O skurwesyn. No, mieli szczęścia trochę ci ludzie z tym samochodem, że ta sprężyna się w oponę nie wbiła, bo mógłby być problem, kurde. Mógłby być spory problem. Także niestety, kurde. No ale dobrze. Dobrze, że od razu zareagowali, że pierwszy jakiś taki objaw i nie zbagatelizowali tego, no, bo mogło być naprawdę bardzo, bardzo nieciekawie. Już teraz mówię tam 70-80, ale lecicie sobie na autostradzie. Paczkę 40. Kurwa, aż boję się pomyśleć. Jakby to gruchło. Gdzieś przy wyprzedzaniu, nie daj Bóg, czy co to. A czekajcie, bo tu się kręci w środku. Chyba. Teraz zobaczymy, jak to teraz wszystko cyk. O. Tu jest łożycho. I tu jest sprężyna. Patrzcie, co się stało się. Ja pierdolę.
A nie, to ona w jednym miejscu pieprzła. Wyglądało jakby w dwóch. No i o tym właśnie co mówię, że ten zwój dolny jest taki wąziutki, nie? No zobaczcie, to głupota jest konstruktorów moim zdaniem. A ten zwój już jak przelatuje, to na dół leci. Żeby tak chociaż się zatrzymał. No ale nie, bo ona jest pod takim kątem gdzieś, nie? Wpada to. No. Taki błąd konstrukcyjny. To tak w Peugeotach partnerach też takie były buble. Z tymi sprężynami. Dobra, bierzemy swoje magiczne urządzenie. Cykfuch. O, dobra. Cyk. I składamy to. O, trzeba dużo odjechać. Bardzo dużo. No i dobra, tu sobie zaprzemy o to, tak jak tu o tą blaszkę. Tu mamy tak plus minus, to się potem obróci. Tutaj standardowo dajemy sobie Torxa na prowadzenie. O, amortyzator mamy wysunięty i jedziemy z koksem. O skurwesyn. Właśnie to są te Francuzy, one prężą strasznie na boki, kurwa, gdzieś. Tak to jest z nimi właśnie. O, teraz sobie go nadusimy. O kurwa, ale napięty, jebany. <clears throat> No właśnie. I to jest to, że do takiej roboty trzeba by było dwóch ludków. Najlepiej. Ale to czekaj, zrobimy jeszcze inaczej. Nie wystrzeli, kurwa? Może nie. Jakby mu tu większy kąt dać.
Dobra, zrobimy to jeszcze inaczej, żeby się nie umordować. Bo samemu to taka trochę chujnie robota przy tych Francuzach. I tak samo BMW też takie ma jakieś dziwaczne, jakieś takie naprężenia. No ale my sobie to spróbujemy. My sobie to spróbujemy jakoś zniwelować trochę, może tak się uda. Ja pierdolę, jak to ciężko. Dobra, on teraz się wysuwa trochę, bo tu gwint go ciągnie. Uff. No trochę mnie zmęczył. Ale kurwa się udało jakoś. Cyk. I skręcamy. Dobra. To się dokręci, jak się auto postawi na kołach. Czasami trzeba sobie pomagać takimi niestety jakimiś wynalazkami jeszcze do tego wszystkiego. No taka to robota. No i teraz weźcie to na zwykłych łapkach złóżcie. Takich kurwa, co tu łapią i tu, to kurwa to w ogóle ryzyk fizyk. Dobra, tylko teraz rozkręcić to.
O. Dobra, i żeby teraz ta kopuła się tylko, kurwa, czy ona się ustawi teraz, pierdolona. No właśnie. Nie, ustawi się, dobra. Spoko. Spoko na Maroko. No i tak by było. Sztuk raz. O skurwesyn. Trzeba odpocząć chwilę. No i co? Drugą stronę tak samo zrobimy. I tyle. Siemandero.